No siema, co tam u was było? No wiem, powtarzam się. Idiota, co nie? Eee, no to, to my idziemy do farmera. Zaraz, zaraz będzie moja siostra chciała tu wejść. Więc będzie trochę hałasu. No i to moja siostra. Co no?
To pesek, to kotek.
Serio?
Kotek.
Aha.
Kotek.
Cię nie rozumiem.
Kotek.
Przed, przedstaw się ludziom.
Tak. To, to, ka, ka, to, kotek.
Powiedz, powiedz Jula. Powiedz, nazywam się Jula. Powiedz, nazywam się Jula. A ty kurde kuposa jesteś. Powiedz, kuposa jesteś.
Tu.
Modlimy się.
Kotek.
Musia.
To, o.
Co? Mój. Yeah, fuck you, motherfucker. Yeah, fuck you, Inos. Inos rządzisz. A nie jak Beria. Beria śmierdzi gównem, śmierdzi pachą, śmierdzi jajem. Fuck you, motherfucker. Motherfucker, i co? Jest w dupę. Twojej kasie. Fuck yeah. Haha. Dobrze. No i na razie jeszcze nie idę. Oni są za silni. No ale ich na razie unikał. Nie chcę zaryzykować. No to... Aha, gobliny, gdzie? Aha, on tu w krzakach siedzi. Kurde. A, coś śmieci. Ale fuck off. Fuck yeah. Fuck się. Co? Taki byłeś mocny, a teraz dupę nie pocałuj. Fuck yeah. Hmm. Ona? Bierz, bierz, bierz. Przyda się.
Ej, wędrowcze!
What the fuck?
Widziałem, jak wyszedł. Ciesz się, że nie przyszedłeś tutaj. Wzięlibyśmy cię za zbiegłego więźnia, a wtedy szybko byśmy się z tobą rozprawili.
<laughs> Ta, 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 ta. Cicho bądź. Żebym się zabił.
Ty wyglądasz czego? Te przeklęte śmiecie! Miałeś nie...
Pieprz się.
Czemu?
Zadarli z niewłaściwym.
Chwała Innosowi! O, opowiem o tym pozostałym.
Yeah, jestem wino, ale się nachlapię.
Podróżuję do miasta.
Przy twoim wyglądzie będziesz musiał przekupić. Musisz wiedzieć.
A co to takie?
Możesz im na przykład powiedzieć, że przychodzisz z farmy Lombard, chociaż to raczej nie zadziała.
Rozumiem.
Ale patrzcie. Jest, jest idiota znowu.
Znowu jedno z tych przeklętych stworzeń.
No i patrzcie, to jest jakieś dziwne. Właśnie teraz gadał przed chwilą normalnie. Tak swoim głosem, a teraz tak inaczej. Mnie to najbardziej dziwi.
Jedna bestia mniej.
Jakiś taki bóg Gothicu.
Znowu jedno z tych przeklętych stworzeń.
Nie powtarzasz, co ty kurde. Kurde, wszystko pamiętam. No i fuck you. Baran, to pewien baran idioci chyba. Nie? Się poznaje pojawi. Dobra, idziemy do Warta.
Czemu wkroczyłeś na mój teren? Po czyjej ty jesteś stronie?
A...
Popierasz zbuntowanych farmerów czy król?
Jestem za farmerami.
Ha! Ten przeklęty podżegacz Onar! Jak sądzisz, czy paladyn po tym, co... Z...
A wal dupę!
Po...
Mogę ci dać czyste, jeśli mi za nie zapłacisz. A jeśli nie masz czym zapłacić, na farmie zawsze przyda się. Jeśli chcesz, możesz pracować w polu. Mogę ci zapłacić, albo jeśli te rzeczy są trochę warte. Na twoim miejscu wziął. Trzeba zebrać rzepę z tego.
Dobrze.
Więc pośpiesz.
Dobra. A ja, ja, ja się ciągle mylę. I skończyłem, nie wiem, może wcześniej to ten, znaczy no skończę Gothica dwójkę, więc krótka to może wcześniej yy, będę robił let's playa z Call of Juarez. Mhm.
Oto twoja rzep.
Widzisz? Jednak jest. Zanieś je mojej żonie i po...
Co z moją zapłatą?
Mogę ci dać albo sprzedać ubranie po niższej cenie.
Sprzedaj mi ubranie.
Dobrze, obniżę cenę.
Ile?
Zastanów. Pracowałeś. Malet mówi, że przepędziłeś bandytów. Mieliśmy pięćdziesiąt sztuk.
Daj mi to ubranie.
W moim domu stoi kufer, żeby tylko ci nie przyszło do głowy wziąć sobie coś jeszcze.
Ale chyba poznasz. Nic nie zrobić. Ale chwila.
Hej! Mam tu dla ciebie kilka rzep.
Świetnie. To powinno wystarczyć do nakarmienia tych wszystkich głodomorów.
Kurde, ale głos! Podobny do chłopaka.
Skoro już tu jesteś, kilka minut temu przychodził tędy wędrowny handlarz. Chyba zatrzymał się gdzieś po drodze do...
Daj mi złoto.
Chyba mogę ci zaufać. Tylko nie wydaj wszystkiego na gorzałe, słyszysz?
<laughs> Ja nie słyszę. Jak to mało.
Czy możesz?
Jutro możesz wrócić.
Ty śmieciu, ty. Łychy. Ale góra to jest dużo chyba. Jest po prostu. Dobra. Hmm, wziąć, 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 nie wziąć. Co? Nie, nie, nie! Kurde. Dupa wziąłem złoto. A, byłem przesłane. Fuck jest, pieprzaj. Kurde. Nie począłem wziąć złoto. Niechcący. Czemu mnie nie lubisz? Zapłakał. A.
Znowu jedna z tych głupich bestii.
Fuck you, motherfucker. Pieprz się. Ej, to był mój śmieciu.
Jedna bestia mniej.
Śmieci nie tu się. Moje wielkie.
Psst. Hej, ty.
O co chodzi?
Jeb.
Idziesz?
Fuck you.
Dlaczego nie?
Wybacz, stary. Na, a mam po... Ta? Masz...
Nie.
Powinni cię wpuścić.
Tego mi właśnie trzeba. Wiedziałem, nikt na mnie nie zwrócił uwagi, jeśli... Doskonale. Dobrze się...
Co? Nędzny.
Złoto to nie wszystko, przyjacielu. Mam przeczucie, że wkrótce... I kto wie, mogę być wtedy bardziej szcz...
Ale nie, nie. No nie, tak pieprzone. A może się odezwać. Spróbujmy. Dobra, no nie trzeba włączyć polanie. Fuck yeah. To nie są polanie. A, fuck yeah. Próbujemy gdzie.
Nic tu nie ma.
A, zapomniałem, bo jak nie ma nieruchomości. No, no, no.
Niczego nie znajdę. Kontrolować.
No niestety. Niestety. A zdobędę ten swój i chyba będziemy się żegnać.
Kogo my tu mamy? Idziesz do miasta.
Może.
Hmm. Co z, z takim wy...
Dobra, właśnie.
Nie, nie ma żadnego.
Co chcesz w...
Wiedziałem, że... Masz. Jak so...
Szkoda, że nie mam akrobatyki. Będę skakał. Skakał będzie fajnie. Do, do, do. Idziemy do miasta. Rozpierdolić łby strażników. Żartowałem.
Stać!
Po co?
A dlaczego nie?
Ty tu nie wejdziesz, chłopcze.
<laughs> Nie lubię cię. Twojej mamie.
Dlaczego nie?
Już po twoim obszarpanym wyglądzie. W mieście mamy już dostatek.
Cmoknij mnie w dupę i tak sobie pójdę.
Naprawdę? A kogoś zabił bandyto, żeby ją dostać.
Ciebie.
Pozwolisz mi przejść?
Dobra.
No masz, masz. Pocałunek w dupę. A, nie mam tego.
Było dokładnie tak, jak...
Stój, nieznajomy.
O nie, nie lubię.
Nie.
Biją mnie, dobrze.
To niemożliwe.
Tego pewny.
Kolejny sza... I tak już mamy w mieście wys...
Tylko nie mów, że o tym nie wiesz.
Ostatnia osoba. Nie możemy pozwolić, a...
Będę
Tego idioty.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Aha, ale i tak cię
się lepiej trzymać od tego z daleka.
Czy ktoś już os... To naprawdę nie mój problem.
Tak. Nazywał się Ostrzega...
Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Święte Oko Innosa? Skąd?
Powiedział mi o nim pe...
Nie wiem, jakimi motywacjami. Z pewnością nie chodziło mu o...
Ale...
Nie chcę...
A cmoknij w dupę.
To naprawdę nie mój problem.
Weź.
Przecież wiedział o tym wcześniej.
Muszę iść.
Zaczekaj.
A c...
Na razie.
Nie mówię ci przecież nic nowego.
A się odwałem? Aha, miałem tylko przedmioty.
Zupełności się z tobą zgadzam. Ode mnie tego nie dostał.
Się nie dostać.
Witaj w moim sklepie. Jest, jestem Bosper.
Siema.
Co cię sprowadza do Khorinis?
Muszę się dostać do górnego miasta.
A właśnie, w komentarzach powiedzcie mi, kim mam zostać.
Tam, gdzie są paladyni, zapomnij o tym.
Strażnikiem czy najemnikiem, bo nie mogę się zdecydować.
Musiałbyś być szanowanym obywatelem albo przynajmniej mieć porządną pracę. Obcy nie ma szans się tam dostać.
Mm, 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 mm. Dobra, w komentarzach piszcie, czy mam zostać.
Hej!
Kurde! Czy mam zostać tamtymi pedałami, czy tamtymi gdzieś tam o, tamtąd. Dobra, nara, do następnego odcinka. Let's play Gothic dwa N K. Nara!